Zapraszam, proszę usiąść sobie. Nie wstydzimy się oczywiście. Warsztaty trwają. Poznaj Afrykę. Kolorujemy. Tak, korale będą, koraliki piękne. Dla mamusi, dla babci. Dla siebie oczywiście można też kolorować. Przypominamy właśnie, że na to wydarzenie zapraszają Fundacja Afryka Inaczej i Dom Spotkań z Historią dzięki dofinansowaniu Miasta Stołecznego Warszawy. A nasz partner WARS SAWA Junior. No widzę, że już koleżanka skończyła. U.
Tutaj będziesz miał nożyczki i będziesz mógł, teraz ci pokażę, tu jedno i taką malutką dziurę po prostu, żeby tylko szyja wyszła. Jest ok? No. Co dalej? Dalej zrobimy.
To są te warsztaty właśnie Poznaj Afrykę, quizy, pytania oczywiście i odpowiedzi dotyczące Afryki, a później będzie e, wywiad, taka rozmowa o Afryce, a dzisiaj specjalnie o Tanzanii będzie rozmowa. Nasz kolega z Tanzanii będzie tutaj z nami, a to będzie za chwilę, z, od siedemnastej już. Także to już, już. A potem oczywiście jest, będą rytmy i tańce, samba. Oczywiście. Dobra, no to przyjdzie w takim razie kolorować, nie będziemy mówić.
Może przyjdzie z mamą. O, biedna się zawstydziła. E, tu mamy pastele. I możemy kolorować właśnie, ma być kolorowo. Później przyklejamy pompony.
Dzień dobry.
Może ja się przesunę, bo tutaj mamy, e, lubię, jeżeli będę musiała tak robić. Mam, mam trudniejsze pytanie, no mam nadzieję. Jak się nazywają trzy największe miasta Afryki?
Ja podpowiem najwięcej. A mamy do wyboru może Kinshasa jest, jest Lagos, jest Kair.
Tak, tak, jest Kinshasa.
No to które z tych trzech?
Kair jest, tak, tak.
No to
Pierwszy. A pierwszy? Pierwszy. Czyli Kair, Lagos, Kinshasa, trzy największe miasta. Tak, a pierwszy? Największy?
pierwsze miejsce dla...
Tak, zgadza się.
Jak? Kair, to jest poprawna odpowiedź?
Tak, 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 zgadza się.
No to jeszcze poproszę o trudniejsze, bardziej trudne jeszcze pytanie. Bardzo, bardzo trudne. Proszę cię.
Dobra.
Okej. Cała Afryka, cała Afryka została skolonizowana przez obce mocarstwa, z wyjątkiem których krajów?
No. A, <laughs> Polski? No to dobra odpowiedź, ale nie powiem czy poprawna. No, wszystkie kraje Afryki prawie zostały skolonizowane oprócz...
Tu mam kolorowankę, możesz sobie wybierać.
No, no to dobrze, teraz mamy dobre pytanie, takie trudniejsze, nie? Kto zna odpowiedź? Które kraje w Afryce nie były skolonizowane w ogóle? Nikt nie zna odpowiedź? Na pewno?
Pierwszy kraj jest na E. Nie. Na E. A drugi kraj będzie na L. Na L. Pierwszy na E. Pierwszy na E, drugi na L.
No, podpowiadamy. Ktoś ma odpowiedź?
Etiopia.
Etiopia była nieskolonizowana.
Tak.
Tak, to poprawna odpowiedź. A drugie państwo?
Nie, jeszcze, jeszcze drugie. Nie. L,
No.
I, B. Nie. Nie. L, I, B, E. Liberia.
Jaki kraj?
Liberia.
Liberia. Proszę Państwa, zapraszamy cały czas na warsztat pod tytułem Poznaj Afrykę. Kolorujemy oczywiście koraliki dla mamusi, dla siebie i dla znajomych. A za chwilę będzie rozmowa o Afryce, a konkretnie o Tanzanii z panem Stefano Itimba Sambali.
Ale jeszcze mam jedno pytanie. Jest takie zwierząt, które się znajduje tylko w jednym kraju w Afryce, ale można go znaleźć w zoo tutaj. I ten zwierząt wygląda tak jak zebra, tylko że ma e, pasemki brązowe, białe w tyłku. Co to za zwierząt? Wygląda tak jak zebra. Nie. Ma pas, ma pasem. Nie, gazela można znaleźć e, e, w innych krajach. A tamten zwierząt można znaleźć tylko w Kongo. Mieszka w Kongo, normalnie. Nie. Nie. Coś na O. Nie. <laughs> Nie. O, K. Tak, okapi. <laughs> Okapi, tak.
Okapi, o, dobrze.
Zaraz pokażę zdjęcie, jak wygląda okapi. Dobra, i teraz poproszę, żeby każdy mi powiedział, co można znaleźć w Afryce.
Rze- rzeczy, nie, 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 nie muszą to być ogromne, ale takie... Tak.
Na przykład okapi.
Okapi.
Oczywiście. I co jeszcze?
Zebry.
Okej, dobra. A ktoś tutaj mi powie?
Hieny.
Dobra. No, co takie łatwe rzeczy mi mówicie? Trudniejsze jeszcze trochę. No. Kto mi powie? Olek? Ja?
Wiatraki.
Dobra. <laughs> Wow, ale ładne. Kwiatek.
Żyrafa.
Tak, zgadza się. Okra to jest taki zielony warzyw, taki długi i on jest taki kleisty. On, jest, on wygląda tak jak slime. Znacie, wiecie, co to jest slime, tak? No, tak jak slime, tak. Tylko że slime się nie je, tak? Szlamy, tak? Banany? Planteny. Planteny, tak. Tak. One są bardzo dobre też. Mm, ale dajcie mi smaku. Tak?
Kuskus.
Kuskus oczywiście. Kuskus zrobiony z warzywami. Mm, miam. <laughs> No i co jeszcze tam się je? Taki tradycyjny potrawy, ci wiecie. Nie? Faktycznie, tak jak tutaj Iwo powiedział, olej palmowy.
Ja mogę dodać, że, są, że olej palmowy jest również niebezpieczny dla zdrowia. Ten wykorzystywany obecnie w produktach typu Nutella, czy słodycze, czy też ciastka, czy też chipsy smażone na oleju palmowym i tak dalej.
Proszę Państwa, yy, w ciąg dalszy warsztaty, ale za pięć minut już będziemy kończyć warsztaty i będzie właśnie um, rozmowa o Afryce, a dokładnie o Tanzanii. Przypominamy, że na to spotkanie zapraszają Fundacja Afryka Inaczej i Dom Spotkań z Historią dzięki dofinansowaniu Miasta Stołecznego Warszawy. A nasz partner WARS SAWA Junior też zaprasza. Dziękuję. Za pięć minut yy, kończymy właśnie warsztaty. Dzieci malowały ładnie koraliki dla mamusi, dla siebie, dla znajomych. Były pytania dotyczące właśnie, jak się żyje w Afryce, jak się bawimy, co jemy, jakie zwierzęta mamy. No i w ciąg dalszy dzieciaki yy, właśnie pracują plastycznie z Inedes Mabounda z Kongo.